Witajcie! W tym filmie chciałbym pokazać Wam, jak działają opcje binarne w teorii i w praktyce. Opcje binarne polegają na przewidzeniu, jak będzie się kształtowała wartość danego aktywa w danym przedziale czasu, a dokładniej po jego upływie. Jeżeli nasze przewidywania sprawdzą się, zyskamy do 90% wartości transakcji. W przeciwnym wypadku stracimy zainwestowaną kwotę. Ważne jest, aby nie traktować opcji binarnych jako hazard, co będziemy jeszcze wielokrotnie podkreślać na naszej stronie. Każda transakcja musi być przemyślana i poparta analizą wykresu czy też strategią inwestycyjną. Wszystko, czego musisz się nauczyć przed rozpoczęciem inwestowania, znajdziesz na naszej stronie.
Przejdźmy do rzeczy. Pokażę Wam teraz, w jaki sposób działają opcje.
Inwestor wybiera rodzaj opcji oraz aktywo, w które chce zainwestować. Wybieramy kwotę, jaką chcemy przeznaczyć na inwestycję oraz czas wygaśnięcia opcji. Podejmujemy decyzję, czy cena aktywa wzrośnie czy spadnie po upływie wcześniej określonego czasu. Decyzja ta musi być poparta wcześniejszą analizą wykresu, sygnałem ze strategii lub ważnym wydarzeniem na świecie. Czekamy, aż upłynie tzw. czas życia opcji. Jeżeli wygrywamy, uzyskane pieniądze automatycznie zostaną dodane do naszego kapitału inwestycyjnego. Jeżeli przegramy, to tracimy zainwestowaną kwotę. Zasady działania opcji są bardzo proste i myślę, że każdy je zrozumie już po pierwszej inwestycji na koncie demo. Dziękuję za uwagę i zapraszam do odwiedzania naszej witryny.